Drodzy widzowie, dziś poruszymy bardzo ważny temat dotyczący polskich seniorów. Poczta Polska właśnie podjęła decyzję o znacznej podwyżce opłat za doręczanie emerytur i rent, co może mieć bezpośredni wpływ na setki tysięcy emerytów w całym kraju. Zacznijmy od podstawowych faktów. Poczta Polska podniosła opłaty za doręczanie emerytur z poziomu około 10 zł za każdy przekaz do kwoty 19,95 zł. To oznacza wzrost o niemal 100%, co stanowi jeden z największych skoków cenowych w historii tej usługi. Decyzja ta została podjęta w związku z rosnącymi kosztami operacyjnymi, z jakimi boryka się spółka. Dlaczego ta zmiana jest tak istotna? Otóż w Polsce nadal duża grupa emerytów i rencistów otrzymuje swoje świadczenia za pośrednictwem listonoszy. Jest to szczególnie popularne wśród osób starszych, które nie mają kont bankowych lub nie czują się komfortowo z obsługą bankowości elektronicznej. Dla wielu seniorów, zwłaszcza tych mieszkających na terenach wiejskich czy w małych miejscowościach, listonosz z emeryturą to nie tylko sposób na otrzymanie pieniędzy, ale również jedna z nielicznych okazji do kontaktu z drugim człowiekiem. Statystyki pokazują, że mimo postępującej digitalizacji, wciąż znaczna część emerytów wybiera tradycyjną formę wypłaty świadczeń. Dotyczy to szczególnie osób w podeszłym wieku, które nie nadążają za nowymi technologiami lub po prostu wolą sprawdzony, bezpieczny sposób otrzymywania swoich pieniędzy. Dla tych osób wizyta listonosza to często jedyny sposób na otrzymanie emerytury czy renty. Podwyżka opłat przez Pocztę Polską oznacza, że Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie musiał płacić prawie dwukrotnie więcej za każdy doręczany przekaz. To z kolei może prowadzić do różnych scenariuszy. ZUS może zdecydować się na absorpcję tych kosztów, co oznaczałoby dodatkowe obciążenie dla budżetu Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Alternatywnie, może dojść do ograniczenia tej usługi lub wprowadzenia dodatkowych opłat dla beneficjentów. Należy pamiętać, że emerytury i renty to świadczenia należne obywatelom, a sposób ich wypłaty nie powinien generować dodatkowych kosztów dla odbiorców. Prawo do emerytury wypłacanej w wygodny dla seniora sposób to element systemu zabezpieczenia społecznego. Dlatego wszelkie zmiany w tym zakresie budzą uzasadnione obawy. Poczta Polska argumentuje swoją decyzję rosnącymi kosztami operacyjnymi. Spółka wskazuje na wzrost cen paliw, kosztów wynagrodzeń pracowników oraz innych wydatków związanych z utrzymaniem sieci placówek pocztowych i zatrudnieniem listonoszy. Inflacja oraz ogólny wzrost kosztów życia rzeczywiście wpływają na wszystkie branże, a sektor pocztowy nie jest wyjątkiem. Dodatkowo, Poczta Polska boryka się z malejącą liczbą tradycyjnych przesyłek pocztowych, co oznacza, że przychody z tego źródła systematycznie spadają. W tej sytuacji usługi finansowe, w tym doręczanie emerytur, stają się coraz ważniejszym źródłem przychodów dla spółki. Podwyżka opłat może być próbą kompensacji strat w innych obszarach działalności. Jednak z perspektywy seniorów ta argumentacja może być mało przekonująca. Dla emeryta, który przez lata otrzymywał swoją emeryturę od listonosza, zmiana zasad gry w środku rozgrywki może być trudna do zaakceptowania. Szczególnie dotkliwe może to być dla osób o najniższych świadczeniach, dla których każda złotówka ma znaczenie.
Warto także zwrócić uwagę na szerszy kontekst demograficzny Polski. Nasze społeczeństwo starzeje się w szybkim tempie, a liczba emerytów systematycznie rośnie. Jednocześnie coraz więcej młodych ludzi korzysta z usług bankowych online, pozostawiając seniorów w swojego rodzaju cyfrowej izolacji. Dla wielu starszych osób wizyta listonosza to nie tylko kwestia praktyczna, ale również społeczna. Jakie są alternatywy dla seniorów, którzy dotychczas otrzymywali emeryturę od listonosza? Przede wszystkim można rozważyć przejście na wypłatę bezgotówkową, czyli przelew na konto bankowe. Nowoczesne banki oferują różne rozwiązania dedykowane seniorom, w tym darmowe konta emerytalne, uproszczone procedury oraz specjalne programy pomocy w obsłudze bankowości. Wiele instytucji finansowych prowadzi programy edukacyjne skierowane do osób starszych, które pomagają im oswoić się z nowymi technologiami. Kursy obsługi bankomatu, nauka korzystania z bankowości internetowej czy mobilnej to inicjatywy, które mogą znacznie ułatwić życie seniorom. Dodatkowo, członkowie rodziny mogą pomóc starszym osobom w przejściu na nowoczesne formy płatności. Ważne jest również to, że wypłata bezgotówkowa ma swoje zalety. Przede wszystkim eliminuje ryzyko kradzieży czy zgubienia pieniędzy. Senior nie musi czekać na listonosza w określonych godzinach, a środki są dostępne na koncie zgodnie z harmonogramem wypłat ZUS. Ponadto, posiadanie konta bankowego otwiera dostęp do innych usług finansowych, które mogą być przydatne w codziennym życiu. Jednakże nie można ignorować faktu, że dla znacznej części seniorów przejście na bankowość może być sporym wyzwaniem. Strach przed nowymi technologiami, obawy o bezpieczeństwo czy po prostu przyzwyczajenie do tradycyjnych form płatności to czynniki, które nie powinny być bagatelizowane. System społeczny powinien być na tyle elastyczny, aby uwzględniać potrzeby wszystkich grup wiekowych. Rząd i ZUS powinny rozważyć wprowadzenie programów wsparcia dla seniorów, którzy chcą przejść na wypłaty bezgotówkowe. Mogłyby to być kursy komputerowe, pomoc w założeniu konta bankowego czy nawet jednorazowe dopłaty do kosztów związanych z przejściem na nowy system. Takie działania mogłyby złagodzić skutki podwyżki opłat pocztowych. Warto również zastanowić się nad przyszłością usług pocztowych w Polsce. Poczta Polska pełni ważną funkcję społeczną, szczególnie w mniejszych miejscowościach, gdzie często jest jedyną instytucją finansową w okolicy. Likwidacja lub ograniczenie usług pocztowych mogłoby pozostawić część społeczeństwa bez dostępu do podstawowych usług finansowych. Z drugiej strony, modernizacja systemu wypłat świadczeń jest nieunikniona. Coraz więcej krajów przechodzi na pełni cyfrowe systemy płatności, a Polska nie może pozostać w tyle. Kluczowe jest jednak to, aby proces ten był przeprowadzony w sposób uwzględniający potrzeby wszystkich obywateli, w tym tych najmniej zaznajomionych z nowymi technologiami. Podwyżka opłat przez Pocztę Polską to również sygnał dla całego sektora finansowego. Banki i inne instytucje mogą zacząć aktywniej zabiegać o klientów seniorów, oferując im specjalne produkty i usługi. Konkurencja w tym segmencie mogłaby doprowadzić do poprawy jakości obsługi i wprowadzenia korzystniejszych warunków dla emerytów.
Należy też pamiętać o aspekcie prawnym całej sytuacji. ZUS ma obowiązek wypłacania świadczeń, ale sposób tej wypłaty może podlegać modyfikacjom. Ważne jest, aby wszelkie zmiany były wprowadzane z odpowiednim wyprzedzeniem i po szerokich konsultacjach z organizacjami seniorskimi oraz związkami emerytów i rencistów. Organizacje reprezentujące interesy seniorów już zgłaszają swoje zastrzeżenia do podwyżki opłat pocztowych. Argumentują one, że emerytury to nie są zwykłe przesyłki komercyjne, ale świadczenia społeczne, które powinny być traktowane w sposób szczególny. Postulują one o utrzymanie dotychczasowych warunków wypłaty lub wprowadzenie mechanizmów kompensacyjnych. Podsumowując, podwyżka opłat przez Pocztę Polską to wydarzenie, które może mieć daleko idące konsekwencje dla polskich seniorów. Z jednej strony zrozumiałe są argumenty ekonomiczne spółki pocztowej, z drugiej jednak nie można ignorować społecznego wymiaru tej decyzji. Najważniejsze jest to, aby w centrum debaty pozostały potrzeby i dobro emerytów oraz rencistów. Zachęcam wszystkich seniorów do zapoznania się z alternatywnymi sposobami otrzymywania świadczeń oraz do skorzystania z pomocy rodziny czy instytucji w przejściu na nowoczesne formy płatności, jeśli jest to możliwe. Jednocześnie apeluję do decydentów o rozważenie wprowadzenia programów wsparcia dla osób, które mogą mieć trudności z adaptacją do nowych rozwiązań.